Istnieją na polskim rynku od 17 lat. Swoim klientom oferują wynajem autokarów i busów oraz przewozy na regularnych liniach. Do tej pory były to połączenia pomiędzy takimi miastami jak Kraków, Zakopane, Nowy Sącz czy Gorlice. Od 19 kwietnia wzbogacili swoją ofertę komunikacyjną o nową siatkę połączeń, wykonując kursy na trasie Gorlice-Tarnów-Kraków. Voyager to firma, której usługi są odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku. To dostawca kompleksowej obsługi w zakresie transportu osób.
Jako jeden z czołowych przewoźników w Małopolsce wyszliśmy naprzeciw licznym zapytaniom, postulatom przewozowym przesyłanym do nas, do naszej firmy i postanowiliśmy otworzyć właśnie linię Gorlice, Tarnów, Kraków.
Jako priorytet działalności firma stawia sobie tanie i komfortowe przewozy na liniach regularnych, stąd pomysł na uruchomienie nowego połączenia Gorlice-Tarnów-Kraków.
Tarnów jako jeden z największych miast ościennych wobec stolicy Małopolski, jakim jest Kraków, nie posiadał dotychczas bezpośredniego połączenia z Krakowem, ekspresowego połączenia z Krakowem. Postanowiliśmy uruchomić 16 kursów dziennie, w piątki nawet jest to 18 kursów, na trasie Tarnów-Kraków. Planowany czas przejazdu to godzina 15 pomiędzy dworcem w Tarnowie a dworcem w Krakowie.
Do podróżowania z firmą Voyager zachęca atrakcyjna oferta cenowa.
Jednym z priorytetów naszej firmy jest osiągnięcie satysfakcjonującego poziomu zadowolenia klienta przy niskiej cenie. Warto tu wspomnieć, że koszt biletu normalnego to 15 zł i studenckiego 9 zł na trasie Tarnów-Kraków. Można też jeszcze tutaj wspomnieć o bilecie miesięcznym, który też jest w bardzo korzystnych cenach. Jest to 220 zł bilet normalny, 107 zł bilet studencki.
Autokary są sprawne technicznie, czyste, zadbane i w pełni wyposażone.
Standardowym wyposażeniem autokarów na obsługę tej właśnie linii Tarnów-Kraków to klimatyzacja, rozkładane fotele i Wi-Fi darmowe na pokładzie.
Kierowcy posiadają duży staż pracy i wysokie kwalifikacje.
Jest to około 60 kierowców, którzy codziennie, rzetelnie wykonują swoją pracę. Jesteśmy również otwarci na wszelkie sugestie odnośnie rozkładu jazdy, dlatego prosimy odwiedzać naszą stronę internetową www.voyagertransport.pl, gdzie w zakładce sugestie zachęcamy Państwa do przesyłania nam wszystkich swoich postulatów, tak abyśmy mogli kursów raczej dokładać niż ujmować i korygować rozkład jazdy pod Państwa potrzeby. Serdecznie zapraszamy do korzystania z linii Tarnów-Kraków dla podróżujących często na tej trasie, którzy chcą pogodzić niską cenę z jakością przewozów na wysokim poziomie.